Bądź mną. Level dwudziesty. Mieszkasz na wypiździałce znanej z tego, że są tam szwagry i te ich chujowe skecze. Odkąd pamiętasz, zawsze miałeś krzywe plecy i od czasu do czasu cię napierdalają. Tak solidnie krzywe, lewy bark wyższy cztery centymetry od prawego. Jakaś bolerioza czy chuj. Ostatnio ból kurwi tak, że pół dnia leżysz w wyrze. Matka pracuje w szpitalu. Pytasz się jej, do jakiego lekarza pójść, żeby zrobił dobrze na plecach. Mówi, że do geriatry albo do urologa. Nie wiesz, co to znaczy, bo studiujesz mechanika, nie jakieś kurwa Leroy Merlin. Odpowiadasz, że w Wiedźmina już grałeś, a ten drugi brzmi jak Uroboros, to do niego. W kolejce do gabinetu jakieś dwie stare torby. Paralizator został w domu, więc grzecznie czekasz. W końcu wchodzisz do gabinetu. Trzecia torba, Uroboros pyta, co cię boli. W głowie gra Charlie P. Ale wiochę trochę to mówisz normalnie, że plecy. Jakieś światełko w jej oczach zabłysło. Mówi, że teraz jakiś program przyjaźni z Ukraińcami. Hi chuj, no pojebało. I że ona już wypisuje skierowanie na habilitację do sanatorium w Nowowołyńsku. Brzmi podejrzanie jak szlug od ojca. Na telefonie szybko Google Maps. Z twojej wiochy trochę daleko, ale do granicy blisko, no to jest jak spierdolić. Widząc strach w twoich oczach, Uroboros zaczyna wymieniać zalety, że za darmo leczenie, bo mają kontrakt z N F Z L G B T, że nocleg i wyżywienie też na krzywy ryj, to się załapiesz akurat i że obsługa miła i że nad ośrodkiem czuwa uznany doktor rehabilitowany. A chuj kurwa, co najgorszego może się wydarzyć, idę na to. Nadchodzi dzień wyjazdu. Pakujesz trzy pary majtów, ze trzy skarpety, dwie koszulki, spodnie masz na sobie. Pod chałupę podjeżdża stara łada. Panowie nie mówią za dużo, a jak mówią, to i tak chuja rozumiesz po banderowskiemu. Po długiej i męczącej podróży stawiają cię pod gmachem. Budynek jak budynek, P R L w chuj, ale mogło być gorzej. Tylko że gówniem ciągnie aż od dziedzińca. W drzwiach wita cię siwy typeczek w ujebanym kitlu. Ciężko stwierdzić, czy to krew wydzielina sraczana po kepsie, czy barszcz ukraiński, co jeśli to to samo. Przedstawia ci się jako doktor Jewtuszenko. No kurwa, tak samo jak wykładowca od matmy na studiach. Oprowadza cię po sanatorium. Coś tam macha łapami, bo to inny poziom cywilizacji, trochę i mało słów mają. Rzecz jasna gówno rozumiesz, ale wydaje ci się, że pod nosem coś mruczy o całkach potrójnych po ludzku. W sumie nawpierdalałeś się śmiejżelków przed podróżą, to może ci się ujebało. Jewtuszenko bierze cię na stronę i łamanym ludzkim mówi, że wszystkie pielęgniarki są do dyspozycji nieodpłatnie. No kurwa! Już myślałeś, że jeden karton gumek pójdzie na rzucanie w stare baby balonami ze spermą. Część i tak pójdzie, bo jesteś kurwa na Ukrainie i gdzie jak nie tutaj. Tyrne skończone. Może byś nawet coś zasrał na wejściu, ale jesteś zmęczony podróżą i kładziesz się do wyra w twoim pokoju. W zasadzie wyjebane w tę kratę w oknie, tylko światło śmiesznie pada. Budzisz się rano i przypomina o sobie skurwysyński ból w plecach. Jak dobrze, że przychodzi Jewtuszenko z pigułami. Piguły przynoszą taką ulgę, że nawet swąd gówna jakiś łagodniejszy się zrobił.
Jakiś Mengelo Skorbin czy inny piździec. Czytałeś nawet te chińskie komiksy kiedyś i fajne. Przed pierwszymi zabiegami idziesz na śniadanie. Normalnie to byś kijem przez domofon tego nie tknął, ale w żołądku ssie. Masz wrażenie, że czujesz jakieś promieniowanie, ale żołądek masz twardy jak chleb w twoim domu. Przetrwasz. Idziesz do łazienki omyć mordę i zobaczyć, czy nie świecisz. Woda szczypie w oczy. Spirytus jak papież gwałcił. Po jakiejś chwili odzyskujesz wzrok i dostrzegasz, że nie ma przed tobą jebanego lustra. No ni chuja, ani jednego w całej łazience. W zasadzie jakbyś był Ukraińcem, to też byś za często o siebie nie oglądał. Understandable? Have a nice wołyń. Idziesz na pierwszy zabieg. Leżysz plaskiem na kozetce. Urocza pani Natasza zaczyna ugniatać twoje plecy wałkiem do ciasta. Nie jest tak źle, tylko na chuj tyle mąki. Wtedy zrozumiałeś, to wszystko łączyło się w logiczną całość. Ukraińcy robią z Polaków bliny! Zerwałeś się z kozetki ciśnięty jak stolec w otchłań. Kurwa nie wpierdolicie mnie, ni chuja jebani bliniarze! A C A B! A C A B! Ale w biegu poczułeś, że piksy weszły. Robisz jeszcze parę kroków w kierunku swojego pokoju, po czym mdlejesz. Następnego dnia budzisz się z mordą doktora Jewtuszenko przed oczami. Chyba jeszcze nie jesteś blinem. Może Natasza miała nasrane po prostu? Doktor przewija ci coś, że jak na tobie wczoraj tak narkozu zadziałało, to oni już drugiego dnia tobie zrobili operację. Jakie kurwa operację? Spokojnu, malczyk, plecu nie bolu? No nie bolu. Kurwa jego mać nie bolu! Całujesz doktora w rękę, nazywasz go geniuszem i przy okazji zauważasz, że ma na sobie jakiś śmieszny kaftanik. Kaftanik jest z jakiegoś nierozerwalnego ortalionu i poza nim widzisz jedynie swoje budki. Budki to dojebane sprawili z metalowymi końcówkami, jakoś gównem jakby mniej daje. Czekaj, w ogóle kurwa nie daje. Ale wstajesz na nogi i czujesz się, jakbyś był co najmniej o dwadzieścia pięć centymetrów niższy. Macasz się po lędźwiach i czujesz wielki kurwa kawał żelastwa na kiju. Głowa wysunięta w przód pod kątem dziewięćdziesięciu stopni w stosunku do tułowia. Jewtuch ty zbrodniarzu! Płaczesz długo. Po paru godzinach płaczu pozwalają ci wyjść z pokoju. Stwierdzasz, że skoro sytuacja jest i tak chujowa, to może w końcu zasrasz jakąś pielęgniarkę. Omijasz Nataszę za incydent z mąką i podbijasz do pierwszej lepszej. Jebać jak ma na imię, mówisz, że ruchać ci się chce. A ona, że pacjentów po operacji nie ruchają, tylko ciągną klocka. Rozczarowanie. Mówisz, że niech już ciągnie tego klocka. Zabiera cię w pomieszczenie czarne jak myśli Karola o dzieciolach. Wie co robi. Dobrze robi dobrze, ale spustu nie widać. To kolejne co odebrał ci doktor Jewtuszenko. Mogło być gorzej. Mogła nie ciągnąć klocka. Po wyjściu ze schowka Natasza ciągnie cię ze sobą na gimnastykę. Wchodzisz na salę wielkości sali od W F u w szkole strzyżenia chuja w Wałęsach Zdradliwych. Widzisz wszystkich innych pacjentów, jak odpierdalają dzikie harce. Oni też mają na plecach kawał żelastwa, tylko jakby w innym miejscu. Jakieś pojebane maski na mordach. Jak się przyjrzeć, to wygląda jak zębatka czy inne ścierwo. Za nimi stoją pielęgniarki i coś kręcą tymi belzebubami. A oni jak pojebani machają łapami w górę i w dół naprzemiennie. Na pierwszy rzut oka masową produkcję narciarzy, kurwa biegowych. Ale ciebie czekało coś bardziej posranego.
Doktor Jewtuszenko i paru innych zbrodniarzy zgromadziło się wokół ciebie. Coś pierdolą, że operację nieudanu, defektu, że piździec i inne komplementy. W końcu zawiesili cię z dziesięć centymetrów nad ziemią. Natasza stanęła na taboreciku i kręci żelastwem w twoich plecach. Boleć nie boli, ale co się odkurwiło, to nieboskie. Natasza kręci, a ty machasz kurwa nogami w przód i w tył. Jakbyś kurwa biegł, tylko z wyprostowanymi nogami, takich jak, jak taki zjeb z szynami. W nogach, co miał zwolnienie z W F u. No to jest kurwa przegięcie. Zaczynasz się wierzgać jak pierdolony Bobby Dick. Wypierdalasz Nataszy w japu spięty. Niech się martwią klienty. Przegryzasz linę, zapierdalasz do wyjścia jak wtedy, gdy matka chciała cię oddać do adopcji. Sam łapiesz rękoma za żelastwo na plecach i kręcisz do oporu. Słyszysz za sobą, jak wszyscy ukraińscy zbrodniarze gonią cię i drą pizdy. Jewtuszenko przeplata suki i bladzie ze wzorami na pochodne ilorazów, iloczynów i chuj wie czego jeszcze. Okiem wyobraźni dostrzegasz nawet Stepana Banderę i towarzysza Owsiakowa. Nie czujesz zimna, zmęczenia ani głodu, więc do granicy z Cebulandem dobierasz w kilka godzin. Mimo że od rana nie czujesz żadnego zapachu, to zauważyłeś, że nie wali już gównem. Już za granicą napadasz jakiegoś frajera, który strzyże krzaki i podpierdalasz mu sekator. Dobiegając do swojego wypizdowa zdążyłeś już odciąć ostatni element kaftanika. Matka cię nie poznaje i dzwoni po psy. Twoja dziewczyna mdleje i wymiotuje jednocześnie. Idziesz pod most, bo co więcej ci zostało. Przyglądasz się w tafli wody. Już wiesz, kim się stałeś. Nikt nie chce dać ci pracy. Nikt nie chce z tobą rozmawiać. Dziewczyny nie chcą ciągnąć klocka. Nazywasz się Pochatu, ten bionikl z Downem.